Pani dyrektor, piękny jubileusz, dzisiaj sporo się dzieje, bo już od rana uroczystości.
Tak, od samego rana i nie pierwsze już, bo zaczynaliśmy czternastego października z okazji Dnia Edukacji Narodowej, by tych, którzy pracowali w szkole na różnych etatach, zarówno nauczycieli, jak i pracowników, stworzyć im okoliczność do świętowania. Natomiast dzisiaj jest gala i na-, najważniejsza, ponieważ ona jest połączona z koncertem, a jubilatka zacna, zatem wydarzeń bardzo wiele. O trzynastej była msza w intencji szkoły, potem działo się na terenie szkoły, wystawy, o-, okoliczności, spotkania, kawiarenki i teraz w końcu koncert.
Koncert, może nam pani zdradzić pokrótce, jak to będzie wyglądało, kto wystąpi na deskach naszego cudownego cieszyńskiego teatru?
Pierwsza część to jest po prostu gala, typowa gala, prawda, jubileuszowa, troszeczkę wspomnień historycznych, a potem po antrakcie jest ta druga część, gdzie mamy naszych absolwentów, mamy uczniów, no i wisienką na torcie będzie Halina Młynkowa, czyli absolwentka Liceum Osuchowskiego.
No właśnie, bo to, o tą absolwentkę chciałam zapytać. Macie wielu tak zacnych absolwentów.
Tak, część leciała z Hamburga, część dojeżdżała z dalszych jeszcze zakątków świata. No i zobaczymy. Powiem Państwu, wiele jest rzeczy, które są zaplanowane jako niespodzianki.
Niespodzianki zawsze muszą być. Ja wiem, że ciężko mówić o historii szkoły, bo to sto trzydzieści lat, ale tak w pigułce, jak ta szkoła zmieniała się na przestrzeni tych, tych lat?
Szanowni Państwo, wszyscy musimy pamiętać jedną zasadniczą rzecz. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty, natomiast bardzo dużo przedbiegów zacnych ludzi, którzy starali się o to, żeby ten język, którym się mówi w domu, czyli język polski, stał się językiem kropki, przecinka, zdania literackiego, a nie tylko obyczajności. W związku z tym to był ogromny wysiłek. Żaden z tych ludzi nie został nauczycielem, natomiast oni zbierali fundusze na założenie czego? Pierwszego polskiego gimnazjum na całym Śląsku, czyli od Opawy po Górny Śląsk. Dzieło ogromne, wielkie. W wywiadzie z Jackiem Podrzyckim między innymi przypominałam, że dziesiątego października w czasie inauguracji dwieście pięćdziesiąt telegramów gratulacyjnych z różnych stron Polski, Rzeczpospolitej nieistniejącej, a jednak z językiem polskim. Natomiast potem różne wydarzenia. Na przykład mamy w szkole fantastyczną wystawę poświęconą tysiąc dziewięćset osiemnastemu, czyli matura tysiąc dziewięćset osiemnaście i tam mamy jedną pierwszą dziewczynę, Farnikównę, która nie mogła być wpisana na listę uczniów, bo dziewczyny po prostu nie uczyły się jeszcze w takich szkołach, ale ona była wolnym słuchaczem. Jej cenzurka jest wspaniała. Dzisiaj będziemy gościć między innymi Wnuka Farnikówny, bo tata jej był dyrektorem, przejściowo dyrektorem Liceum Osuchowskiego. Więc potem wydarzenia drugiej wojny światowej, zmiany, dużo, bardzo dużo. To jest taka kronika wydarzeń ziemi cieszyńskiej, ale też takiej Rzeczpospolitej. Natomiast dzisiaj no, ta szkoła no, musi sprostać wymaganiom jakim? Nie tutejszym tylko, nie lokalnym, ale globalnym. Dlatego nasi absolwenci to jest ten język angielski, to są te umiejętności merytoryczne następnie zdobywane na studiach, ale oni pracują w całym świecie. Od Singapuru, Australii, Nowej Zelandii, po Wielką Brytanię, Stany Zjednoczone. Bardzo dzisiaj dużo szkołę odwiedziło takich już zacnych roczników, którzy się poumawiali i z takim sentymentem wspominali ten miniony czas nie tylko lat młodzieńczych, ale przede wszystkim, no właśnie, lat młodzieńczych, szkolnych, koleżeńskich, ale też ta opowieść, bo są w wieku często emerytalnym i mogą snuć już te refleksje, nie?
Więc można by tak pewnie długo jeszcze tak rozmawiać i wspominać.
Długo, tak,
Na tym nie kończycie świętowania, bo jeszcze coś w planach jest.
Nie. Tak. W trakcie roku szkolnego to będą przede wszystkim wydarzenia takie pod dyktando szkoły, czyli dla uczniów, od różnych wydarzeń, ale natomiast skończymy publikacją popularno-naukową, taką konferencją dwunastego czerwca. Czemu dwunastego? Bo trzynastego jest, jest Antoniego, a nasz patron to Antoni, czyli bawimy się u Antoniego trochę poważnie, poprzez publikację historyczną, a potem bankietowo.
Jak urodziny, czego wam życzyć na kolejne lata?
Dobrych ludzi wokół i radości, bo jubileusze są po to, celem, celem jubileuszu jest radość, a do radości prowadzi zabawa, a więc bawmy się.